Otworzyłem <clears throat> od razu z rana. Jeszcze widzicie, wody nie dałem. Są jeszcze głodnawe, to zaraz im tu posypię na tą. Posypałem trochę przed wolierę. Prędzej moje jasne się pozrywają pewnie niż ciemne. Zaraz im posypię na ziemię. Trochę mglisto, ale niech się dzieje co chce. Zachowywały już się tak, tak nieźle, więc może nie będzie tak źle. Na razie jakoś chęci mega do zrywania nie ma. No to no zaraz posypię, a widzicie, chodzą tutaj. Jedna jest taka ciemna, co słabo coś z nogami ma, ale nie patrzyłem na nią, tylko tak siedzi. O, widzicie, tak podlatuje, coś ma w nogę albo coś, może chora trochę, ale nie patrzyłem. Dziś sobota, można powiedzieć cały dzień wolny. Dobra, posypię na trawę, jak się coś będzie zrywać, to słuchajcie, dogram. Na razie idę im dam wody i posypię na ziemię. Jeden się zerwał, ale usiadł. Same moje jasne się zrywają, zobaczcie. Tu jest górą jakieś coś dziwnego. Nie wiem, czy to mój. Jakoś tak dziwnie się zachowuje, dziwnie lata. Jakby chory jakiś może. To chyba nie mój. O, zlatują na ziemię. Nie no, widać już po nich było widać, że ten, że w miarę tak się zachowują normalnie. O, zerwał się jeden, dwa, ciemne, ale tak w miarę naklepiąco. Trzeci, ale to chciał zlecieć na ziemię, więc mu się nie udało, więc usiadł jeden ciemny, drugi usiadł, jeszcze tu został jeden. Usiadł. No dobra, będziemy obserwować. Idę zobaczę, co to za jasny siada. O, ten jakiś wylot chory. Widać, że go telepie.
Idę zobaczę, czy to... Nie, nie ma nic. Idę zobaczę z bliska. Dam im kąpiel zaraz, ale niech jeszcze się trochę pozrywają, po... zapoznają z terenem. Już tam parę na garażu. Jasne nauczyły, jasne się bardziej zrywają niż ciemne. Ale dam kąpiel, bo i te moje się trochę pobrudziły. Szkoda, że tak mglisto. No ale nic. Dobra, niech jeszcze z pół godziny tak pochodzą i dam im kąpanie. Będą miały kolejne zajęcie. Na razie są e, zajęte żerowaniem po ziemi. Jedzenie mają, karmnik, wodę mają. Także niech chodzą, niech się oswajają. Dałem im kolejne zajęcie, czyli mycie. A widzicie, jak chciały się myć, kąpać? I idą wszystkie. Powiem wam, że zimno tak stać nad nimi. Idę do domu. Niech się myją. Nie widać po nich chęci ucieczki, uciekania. Chyba się zadomowiły, więc dziś będzie popas, bo mgła, ale jutro, jak będzie lepsza pogoda, to spróbujemy to spędzić. Zrywają się moje jasne, a te się nie zrywają tak właściwie. Dobra, niech się myją. Jak się będzie coś działo, to wiadomo, że się dogra. Brat otworzył. O, zaraz się tu pojawią, ale już późno, w pół do czwartej. A dzisiaj to cały dzień było, widzicie? No, ciekawe, czy będą rwać. Ja już mam zamknięte, bo sześć sztuk wpuściłem, ale No, wybijają się nawet parę. Nie no, ciemno już jest. Ciemno, nie sądzę, żeby coś dalej odeszło od dachu. I mgła, i ciemno. O, tam jest... Nie, posiadają chyba. Może? Idę wypędzę chociaż pod siatę. O, tam trochę sztuk jest puszczonych. I cały czas chodzi te parę sztuk. Sąsiedzi, jak widać, w pogotowiu. Ale przy takiej pogodzie, przy tej porze dnia to już one daleko nie powinny odejść. Mhm. Tu jakiś czaposzowatych zasuwa bokiem nieźle. Siądą.
Dobra, niech obstawia. Nie, dać mu fory trzeba. A dziś już niedziela. Otworzyłem te cztery ciemne i dwa kasztany. Pogoda cały czas paskudna na weekend. Sąsiad to trochę coś tam gania. Ale nie widzę, żeby te ciemne, ani te kasztany się zrywały jakoś mega. O, czerwony. To to się nie będzie chyba lotnik. A raczej to będzie taki śmieciuszek. Ona jest ładna, bo jest żółta. A jego już tak wziąłem przy okazji. Mówię, może jakaś para powstanie. Jakoś tak takimi kasztanami to nie wierzę w ich mądrość, no ale przynajmniej ładnie wyglądają. Najedzone są. Dałem im dwie godziny temu, powinny być najedzone. O. No to na garaż przeleciał kasztan. To zaraz poleci do sąsiadów po dachach. Kasztan to klepak. Już przyklepał do jasnego tego mojego. To będzie wesoły gołąb, tylko trzeba go będzie trochę tak zadbać o niego, nie? Może się nauczy latać. A może on nie umie latać, ale... O, coś jest górą, jakiś gołąb. Pocztus. Kasztanka jeszcze nie wyleciała. O, kasztan na ten, świerzbi go coś. O, na razie trafia do domu. <laughs> Ale i daleko nie odleciał, no to, to i trafił. <clears throat> Coś czuję, że on to będzie stracony, bo to świerzbi go coś. No nic, wczoraj się wymarzłem i dzisiaj chyba też się wymarznę. A jeszcze jak brat przyjedzie i swoje otworzy świeżaki, to już w ogóle wymarznę się konkretnie. No ale nic. Cały tydzień. O, jest jakiś gołąb, cicho. A to pocztowy. Chyba. Siwy jakiś pocztowy, tak patrzyły się, o coś obrotów przybiera, czyżby jaszcząb był?
Wczoraj siedział na domie u mojej ciotki, ale jak chciał usiąść na mój gołębnik, to tak się wystraszyły moje gołębie, jakby to jastrząb atakował. No nic, szkoda, że najedzone, to tak nie mają ochoty żerować. No, mówiłem, że kasztan to pierwszy w dupę dostanie. Już się zrywał, swędziało go i poleciał do brata. No, taki to gołąb. Przelecieć tylko gdzieś polecieć to tak. Pochodzić to nic. Jak już mógł pochodzić i wrócić, a nie tylko swędziała dupa, swędziała i się podrapał. Poleciał do brata, bo brat okazało się, że już przyjechał raniutko, już ma otwarte wszystkie świeżaki. <clears throat> Także ja spałem, a on już otwierał. No nic, przespałem, ale znając jego, to będzie jakoś niedługo ganiał. To wtedy dopiero się może coś złapie. <laughs> Siadły dwie sztuki. Jasna. Ale wiecie co, nie będę zamykał ich i straszył. Niech się obstawiają. Jasna siedzi tu, na rogu. O. Ma tylko jedno siwe pióro w ogonie na środku. I słuchajcie, perłowa usiadła. Ale znowu ma jedno siwe pióro z boku. <clears throat> Tutaj ten ciemny z krawatką to przyniosłem go właśnie wczoraj na tych różowych obrączkach. To jest ta ciemna koroniata też na tych, tych. Posypię trochę im, słuchajcie, jeść. Jako że świeże gołębie, to może się obstawią i zostaną. Ta perłowa ładna nawet. Widna, lotna. Z góry spadła teraz. <clears throat> A po prostu nie chcę tych ciemnych za bardzo straszyć jeszcze. Zaciągać ich tutaj pod tym zaciągiem, męczyć, łapać. Najwyżej przegram kolejny miesiąc z Tomkiem, ale trudno. O, kasztaneczka wyszła, żółta. Trudno, będę musiał chyba samca i dokupić, jak będzie, jak zostanie.
Zaraz posypię im papciu na dach i będziemy przyoswajać następne sztuki. A brat podobno rano był, już ganiał, a ja spałem. Dobra, sypię im. Drugi dzień otwarcia ciemnych, nic się nie zrywają, nic nie uciekają. Ale już było widać po nich, że zachowują się tak prawidłowo. Nie w głowie im ucieczki. Cicho, jest następny. O, a nie, to ona, ta perłowa, zobaczcie. Urna, mądry gołąb, zrywa się. Siedzi znowu. Siadła. No, pasowałoby ją zakręcić, bo, bo ten, <laughs> bo jest, bo jest niegłupia. A może się obstawi sama. Nie za bardzo im tu sypię, bo nie mam lepszych posypek, to podsumowując puszczanie e, ciemnych plus tych sześciu, które przyniosłem wczoraj, prawdopodobnie sto procent zostało, bo nawet kasztan wrócił. Przesiedział półtorej godziny, jak nie dwie u brata, później prawie godzinę u Piotra, no i trafił do domu. Teraz wszedł sobie do budy jeść. Pogoda, widzicie, jest jaka jest. Ja jeszcze czekam, może brat spędzi drugi raz. Popatrzę, ile teraz gania. A ja to raczej jutro albo pojutrze. Raczej pojutrze chyba, bo jutro to, czyli jutro w poniedziałek będę miał mało czasu, ale we wtorek to już ciemne pójdą do góry.
No i co? Następny film będzie z ganiania. Może i brat będzie miał wtorek wolny, to... A nie, to ja muszę zgonić poniedziałek. Jakiego nie będzie najpierw. <laughs> Nie ma co tak od razu szaleć. Także pozdrawiam panowie i, i do następnego razu do ganiania ciemnych. Wszystkiego dobrego. Dodam tak na szybko, że jest wylotka na jedenaście perłowa brata plus e, jasna na, też na jedenaście wylotka łapana, bo siedzą obie w budzie, ale ich jeszcze nie łapałem. I wróciła moja jedna jasna e, na pomarańczowych obrączkach, więc dwie łapane, no i trzecia wróciła. Musiała wrócić jakoś teraz na dniach, czyli już po tych odejściach jeszcze coś tam wracają. Jeszcze raz pozdrawiam.